Anna stała na stacji kolejowej, z zimnym powietrzem otulającym ją niczym delikatny szal. W sercu czuła niepewność, a jednocześnie ekscytację, gdy pociąg zmierzał ku Watykanowi. Zwykła, codzienna kobieta nie miała pojęcia, że zaraz wejdzie w posiadanie tajemnicy, która zmieni jej życie na zawsze. W chwili, kiedy Matka Boska ukazała się przed nią, zapomniała o całym świecie. To było w chwili, gdy mgła zaczynała opadać na horyzoncie, a ona siedziała w małym kafe, sącząc kawę. Nagle powietrze wokół niej zamarło, a czas zdawał się wstrzymać. W kąciku jej oka dostrzegła postać o jasną, promieniującą, unoszącą się tuż nad ziemią. Serce zaczęło jej bić szybciej, a na ciele zjawiły się dreszcze, które przeszyły ją od stóp do głów. Matka Boska, w swej niebiańskiej obecności, wyciągnęła do niej rękę, a Anna poczuła, jakby wszystko wokół zniknęło. Anna usłyszała głos, który był jednocześnie miękki jak puk, a zarazem potężny. Przynoszę wiadomość dla papieża Franciszka. Musisz mu ją dostarczyć. Emocje wybuchły w jej wnętrzu. Zaskoczenie, strach, niewątpliwe poczucie niesprawiedliwości. Dlaczego właśnie ona? Zwykła kobieta, matka dwójki dzieci, żona i pracownica biurowa. Nie była nikim szczególnym, a teraz znalazła się w centrum boskiego wezwania. Ale jak? Ja nie mam żadnych koneksji, żadnych możliwości. Myślała intensywnie, trzymając się stołu, przy którym siedziała. Zaufaj mi, odpowiedziała Matka Boska, a w jej oczach tliła się głębia, którą Anna ledwo mogła pojąć. Wciągnęła powietrze z ulgą. Zaufanie. To było to, czego jej brakowało. Po latach wątpliwości, po depresji, która ogarnęła ją kilka miesięcy temu, to poczucie wsparcia wydawało się jak błyski słońca w deszczowy dzień. Jest dużo pracy do wykonania, ale twoje serce będzie twoim przewodnikiem. Wyrusz w drogę, dodała, a Anna poczuła, jak światło wypełnia ją od środka, odsłaniając jej ukryty potencjał. Minuty mijały, a ona wciąż stała zrozpaczona. Wokół wydawało się, że wszystko tętni życiem. Ale dla niej czas skupił się na jednym pytaniu. Jak to zrobić? Jak dostarczyć wiadomość? Jej umysł krążył pomiędzy myślami, a serce biło w szaleńczym rytmie, zanim ostatecznie zagotowało się w niej pragnienie działania. Po powrocie do domu spędziła każdą wolną chwilę na zbieraniu myśli. Jej mąż był zdziwiony, gdy zaczęła mówić o podróży do Watykanu. Chcesz się tam wybrać? Przecież nigdy nie mówiłaś o chęci odwiedzenia papy, zauważył, zmartwiony o bezpieczeństwo rodziny.
Muszę to zrobić, to coś więcej niż ja, odpowiedziała, próbując przekazać swoje emocje. Każde słowo, które wypowiadała, wyczuwała w sobie jako echo prośby, którą otrzymała od Matki Boskiej. Jej misja wykraczała poza codzienność, a obawy były zwyczajnym odruchem. Nie miała pojęcia, jakie przesłanie miała przekazać, ale wiedziała jedno, nie mogła spocząć w tej tajemnicy. Z każdym dniem rosła w niej determinacja. Układała plan. Zarezerwowała bilety na pociąg, spakowała najpotrzebniejsze rzeczy i kilka ubrań, modlitewnik, sportową torbę na ramię. Dlaczego sportowa torba? Bo chciała być gotowa na wszystko, nawet jeśli miałaby biegać na spotkanie z papieżem. Dzień wyjazdu nastał szybciej, niż się tego spodziewała. Lecz w nocy przed podróżą nie mogła zasnąć. Myśli kłębiły się w jej głowie. Zamiast snu odmawiała różaniec, czując, jak każdy paciorek wciąga ją głębiej w modlitwę. Czy to wystarczy? Czy moje intencje są czyste? Dręczyły ją pytania. Ale za każdym razem, kiedy widziała obraz Matki Boskiej w swojej wyobraźni, znajdowała w sobie odwagę. W końcu wsiadła do pociągu. Jeździła przez malownicze krajobrazy, a każda minuta sprawiała, że zbliżała się do celu. W pociągu była otoczona nieznajomymi. Wszyscy zdawali się być zapałani swoimi sprawami. Czuła się jak obca, rozdzielona między ich codziennością a jej nową misją. Ale to nie zniechęcało jej. Wręcz przeciwnie, czuła w sobie mocy, której wcześniej nigdy nie doświadczyła. Jej serce biło rytmicznie, jak metronom w klasie muzycznej, pewne i pełne życia. Kiedy dotarła do Rzymu, czuła nieodpartą potrzebę, aby zrobić jeszcze jeden krok, zbliżyć się do świętości. Wiedziała, że bez względu na wszystko musi dostać się do Watykanu i spotkać z papieżem. Jednak w miarę zbliżania się do celu, jej pewność zaczęła kruszeć. Co, jeśli nie zostanę wpuszczona? Co, jeśli stracę tę szansę? O myśli te przelatywały przez jej umysł jak zimny deszcz. Po przybyciu pojawiły się kolejne przeszkody. Tłumy modlących się, pielgrzymów, dziennikarzy, ambasadorów. Każdy wydawał się mieć swoją misję, ale ona czuła się mała w ich towarzystwie. Jednak w sercu nosiła wiadomość, która była większa niż ona sama. Musisz tylko dotrzeć do papy, szepnął jej głos w sercu. W końcu zobaczyła bramę do audiencji. Adrenalina przepełniła jej żyły. Po długim oczekiwaniu w tłumie zaczęli się panować poruszenia. Była w jednym miejscu z papieżem Franciszkiem. Emocje były intensywne. Serce jej biło tak mocno, że miała wrażenie, że każdy może je usłyszeć. Otaczający ją pielgrzymi unosili ręce do modlitwy, śpiewając hymny. Podczas gdy czekała, pragnienie stało się prawie namacalne. Matka Boska przyniosła jej nadzieję, A teraz musiała wyrazić to, co w niej rosło, przesłanie, które miała przekazać. Kiedy nadeszła jej kolej, niepewność ustąpiła miejsca determinacji. Zbliżyła się do papieża, a w jej myślach układała się wiadomość, którą tak pilnie miała do przekazania. Właściwy, przeczuwalny oddech w towarzystwie tej świętej figury sprawił, że zapomniała o otaczających ją ludziach. Papież patrzył na nią z uśmiechem, jakby wiedział, że niesie jakąś niezwykłą wiadomość. Podeszła bliżej, a następnie zaczęła mówić z drżeniem, przekazując to, co obiecała Matce Boskiej. Czując jego obecność, znalazła siłę, której potrzebowała, aby opowiedzieć o wizji, o miłości i nadziei, którą miała w sercu. Musisz wiedzieć, że jesteśmy gotowi na zmiany, że potrzeba miłości w naszym świecie, że... Słowa zalewały ją, jak strumień, a w niej samej komfort zaufania, które ostatecznie zamieniło się w misję. Ostatecznie, gdy zakończyła swoją opowieść, papież pokiwał głową, jakby ta wiadomość była częścią jakiegoś większego planu. Dziękuję, córko. Twoja odwaga i miłość są światłem w tym świecie. Niech Bóg ci błogosławi, powiedział, a w oczach Anny błysnęły łzy ulgi. Czuła w sercu, że spełniła swoje zadanie, a jednak w głębi duszy wiedziała, że jej podróż dopiero się zaczyna. Czuła, jakby cały świat otworzył się przed nią, oferując nowe spojrzenie na życie, na miłość i na powód, dla którego warto walczyć. Po powrocie do domu miała nie tylko przesłanie, miała misję, która prowadziła ją dalej, z nową mocą, którą poprzez to niezwykłe spotkanie zdobyła. Anna stała na placu Świętego Piotra. Tłum ludzi wokół niej był miejscami gęsty, a hałas rozmów, śmiechów i modlitw mieszał się w jedną, nieprzerwaną melodię. Serce jej biło szybko, a umysł był pełen myśli i wszelkiego rodzaju wątpliwości. Po drodze z Watykanu do tego miejsca zdążyła pomyśleć o wielu scenariuszach, ale żaden z nich nie przewidywał, jak trudna będzie droga do papieża Franciszka. Pierwszą przeszkodą, jaką napotkała, był sceptycyzm tych, którzy ją otaczali. Gdy tylko zaczęła opowiadać o swoim pragnieniu spotkania z papieżem, często spotykała się z niedowierzaniem. Czemu on miałby cię słuchać? Pytały niektóre osoby, z wyraźnym przebłyskiem ironii w ich głosach. Czy naprawdę sądzisz, że on ma czas dla kogoś takiego jak ty? Dodawali inni. To bolało, bo choć czuła w sercu, że jej intencje były czyste, wciąż musiała stawać w obronie samej siebie, co z każdą chwilą stawało się coraz trudniejsze. Miała plan. Wiedziała, że papież spotyka się z wieloma ludźmi, ale to wymagało cierpliwości i zdolności do przetrwania gorzkich ocen. Również niepewność co do tego, jak skutecznie będzie mogła zaprezentować swoje przesłanie, nie mogła być zignorowana. Każdego dnia, gdy próbowała dotrzeć do odpowiednich osób, które mogłyby jej pomóc, utknęła w nieprzezroczystych biurokratycznych zawirowaniach. Odurzająco długi proces. Potrzeba było znajomości, polecenia, a przede wszystkim o czasu. A czas był tym, co wydawało się coraz bardziej ograniczone. W miarę jak znowu i znowu starała się przedostać przez biurokratyczne labirynty, Anna napotkała ludzi, którzy, w przeciwieństwie do kierowanych domysłów, wykazywali zainteresowanie jej historią. Grupa młodych wolontariuszy, wspierających działania charytatywne, była jednymi z pierwszych, którzy uwierzyli w jej intencje. Nie jesteś sama, powiedziała jedna z nich o imieniu Maja, która miała pełne zrozumienia brązowe oczy. Mamy swoje kontakty, możemy spróbować ci pomóc. Ten akt życzliwości dodał Annie otuchy i siły, jakiej tak bardzo potrzebowała. Maria stała się nie tylko przewodniczką, ale również przyjaciółką. Razem odwiedzały różne biura, opowiadały o misji, którą Anna chciała spełnić. Jednak napięcie między przedstawicielami Kościoła a ich świeckimi wolontariuszami była nie do przeoczenia. Czasami Anna musiała stawić czoła nieprzyjemnym spojrzeniom, a nawet nieprzyjemnym pytaniom ze strony pracowników, którzy woleli pozostać w swojej strefie komfortu. Czy naprawdę musisz to robić? To może przynieść tylko kłopoty, zapytał jeden z biurokratów, krzyżując ręce na piersi. Anna poczuła się zniechęcona, jednak determinacja wewnętrzna nie pozwalała jej się poddać. Znalazła się więc w sytuacji, w której musiała zmierzyć się nie tylko z fizycznymi przeszkodami, ale i z wewnętrznymi lękami. Czym bardziej się starała, tym bardziej przerażały ją myśli o możliwej porażce. A co jeśli nie zobaczę go nigdy? Co jeśli całkowicie się nie nadaje? Pytania te krążyły jej w głowie jak kruki czekające na okazję, by się znęcać. Wobec tych myśli czuła się bezradna, a jej serce zżerał niepokój. Mimo to była silna. Kiedy próbowała wmówić sobie te negatywne myśli, przypamiętała, dlaczego postanowiła wyruszyć w tę podróż. Przypomniała sobie chwile spędzone z innymi, którym pomogła, i wspomnienie tej iskry nadziei, którą dostrzegła w ich oczach. Ta iskra była warta każdego wysiłku, każdego upadku. Temu wszystkiemu towarzyszyło poczucie, że nigdy nie jest sama, że ludzie wokół niej, ci wolontariusze, a także przypadkowi przechodnie, którzy w ostatnich dniach wsparli słowem, a stanowili nieodłączną część jej podróży. Każde kolejne spotkanie, każda nowa rozmowa dodawały jej skrzydeł. Nie poddawaj się, powtarzała sobie cicho, to wszystko ma jakiś sens. Nadzieja na spotkanie z papieżem stawała się jej motywacją, już nie tylko w tej jednej sprawie, ale także w aspiracjach przyszłości. Każda przeszkoda dawała jej więcej siły i determinacji. I chociaż wciąż czuła różne braki w wsparciu, w czasie, ona sama zmieniała się w tę osobę, która potrafi konfrontować się z trudnościami. I chociaż z każdym dniem na placu Świętego Piotra znowu i znowu natrafiała na sceptycyzm i opór, Anna była gotowa, by walczyć o swoje przekonania, o siebie i o te wszystkie głosy, które mogły zostać zignorowane. Mój czas przyjdzie, mówiła sobie z przekonaniem, kiedy wieczorny zmrok powoli otaczał Włochy, a światła na placu zaczynały migotać, oświetlając jej twarz w ostatnich promieniach dnia. Anna wreszcie udaje się przełamać opór i spotyka papieża Franciszka. Gdy weszła do jego apartamentu, poczuła mieszankę ekscytacji i niepokoju. Szerokie okna wpuszczały do wnętrza miękkie światło, a na stole obok fotela leżały kwiaty i kilka książek. Papież siedział z uśmiechem na twarzy, czekając na nią, jakby doskonale wiedział, że ta chwila nadejdzie. Witaj, Anna, powiedział z ciepłem, które przybrało formę otaczającego ją pokoju. Jego głos był spokojny, a uśmiech pełen zrozumienia. Anna skinęła głową, czując, jak emocje zaczynają ją przytłaczać. W ciągu tych kilku tygodni zdołała zebrać wiele myśli, jak również wiadomość, która miała znaczenie nie tylko dla niej, ale dla wielu ludzi. Dziękuję, że mnie przyjąłeś, Ojcze Święty, zaczęła niepewnie. Mam do przekazania coś niezwykle ważnego. Spojrzała mu w oczy i zauważyła, że w jego spojrzeniu tkwi cierpliwość, ale także pewna powaga. Papież gestem ręki zaprosił ją do kontynuacji. Ludzie w moim kraju, w Polsce, przeżywają wiele cierpienia. Wiele osób czuje się opuszczonych, zapomnianych. Są wśród nich osoby, które potrzebują nadziei, a ja przybyłam tutaj, by podzielić się z tobą ich historiami. Jej głos brzmiał wyraźnie, ale miał w sobie drżenie emocji. Franciszek kiwnął głową, jakby przyjmował każdą jej słowo z należytą uwagą. To, co mówisz, jest niezwykle ważne. Cierpienie innych nie może być ignorowane. Każde ludzkie serce zasługuje na uwagę i troskę, bez względu na to, w jakim zakątku świata się znajduje. Kiedy mówił, Anna zauważyła, że jako papież starał się być mostem między nie tylko ludźmi, ale i różnymi częściami świata. Przez chwilę popatrzyła na maleńką ikonkę z Maryją, która wisiała na ścianie, tak jakby miała ich wszystkich strzec podczas tej ważnej rozmowy. W Polsce wiele osób odczuwa, że cierpienie jest nieuniknione, że nie można nic z tym zrobić. Wiele z nich straciło nadzieję. Anna wzięła głęboki oddech. Dlatego wyruszyłam w tę podróż. Chciałam, żebyś usłyszał ich głosy, ich potrzeby, ich lęki. Papież zmarszczył brwi, wpatrując się w nią z intensywnością, która sprawiła, że poczuła się przytłoczona.
Czasami najtrudniej jest ocalić nadzieję, a nie tylko w sercach ludzi, ale także w sercach przywódców ich wspólnot. Jak myślisz, co mogłoby im pomóc? Jak możemy przywrócić wiarę, że życie ma sens? Anna sięgnęła w głąb siebie, próbując sformułować odpowiedź na te trudne pytania. Mogłoby być wiele rzeczy, ojcze, ale myślę, że przede wszystkim potrzebują usłyszeć, że ktoś się o nich troszczy, że nie są sami w swoim bólu i niepewności. Wiele osób szuka duchowego przewodnictwa, ale także praktycznej pomocy. Moglibyśmy zorganizować spotkania, które łączyłyby ludzi, któremu w odpowiedzi mogą się o to otworzyć. Papież oznajmił coś, co zadziwiło Annę. Dla mnie najważniejsza jest wspólnota. Wspólnota to najpotężniejsza broń przeciwko rozpaczy. Cierpienie możemy znosić razem, a radość dzielić w miłości. Ale musimy być gotowi otworzyć nasze serca. Słuchając go, Anna zaczęła dostrzegać, że papież nie tylko słuchał, ale także żywo interesował się jej propozycjami. Czuła, że nawiązują głębszą relację, która mogłaby przynieść ze sobą nadzieję. Ale to wymaga również odwagi, ojcze. Odwagi, by spojrzeć w oczy tym, którzy cierpią, i powiedzieć im, że ich ból ma znaczenie. W głosie Anny brzmiała determinacja, a papież znowu S.F. Firnert serdecznym uśmiechem. Masz rację. Odwaga jest kluczowym elementem naszej wiary. Możesz być tą odwagą, którą potrzebują ci ludzie. Chciałbym, żebyś wzięła na siebie tę odpowiedzialność. Przygotuj się do spotkań, twórz sieci wsparcia, rozprzestrzeniaj światełko nadziei, nawet w najciemniejszych czasach. Cisza zawisła pomiędzy nimi, a Anna czuła, jak rośnie w niej nowa siła, nowe postanowienie. Ona sama musiała stać się nośnikiem tej nadziei. Zrozumiała, że ona naprawdę może to zrobić. Będę robić wszystko, co w mojej mocy. Obiecała mu z naciskiem, a papież uśmiechnął się szeroko, jakby wiedział, że w tym momencie zasiał w sercu Anny ziarno, które może rozwinąć się w piękną roślinność nadziei. Za drzwiami apartamentu stali niektórzy czuwający, członkowie personelu, którzy na moment wstrzymali oddech, wsłuchani w intymny dialog dwóch dusz pełnych pasji. Wśród nich panowała atmosfera niezwykłej ciszy. Nikłe dźwięki rozmowy docierały do ich uszu jak echo w górach. Każdy z nich czuł znaczenie tej misji, która nie tylko dotyczyła Anny, ale dotykała także ich samych, na swój sposób, kształtując ich przyszłość. Anna, patrząc na papieża, dostrzegła w nim nie tylko przywódcę duchowego, ale i człowieka, który był szczerze zainteresowany losem ludzi na całym świecie. Zrozumiała, że wizja, którą przyniosła, mogła być zaczątkiem czegoś wielkiego, a jej misja nabierała nowych kolorów w tej chwilowej bliskości. Proszę, ojcze, bądź ze mną w tej drodze, powiedziała. Papież skinął głową i w odpowiedzi zaproponował: Niech moje modlitwy będą z tobą, a ja sam, z przyjemnością, dołożę wszelkich starań, aby wspierać twoje wysiłki. Wspólnie możemy osiągnąć tak wiele. Atmosfera wokół była pełna nadziei i wzajemnego zrozumienia. W tej chwili Anna wiedziała, że razem z papieżem mogą wyruszyć w drogę, której celem jest przywrócenie nadziei tym, którzy czują się zagubieni. Przykro mi, ale nie mogę pomóc w tej sprawie. W finale opowieści Anna czuła, jak jej serce bije szybciej, a myśli gromadziły się w jej umyśle jak chmury przed burzą. Wydarzenia, które miały miejsce w ostatnich tygodniach, zdawały się skrystalizować w jeden, przełomowy moment. W pewnym sensie to, czego doświadczała, było jak otworzenie drzwi do nowego świata, w którym zasady rządzące ludzką egzystencją były znacznie bardziej skomplikowane niż mogłoby się wydawać. Pamiętała, jak stała na skraju lasu, w miejscu, które od zawsze było dla niej bezpieczną przystanią. Z uwagą obserwowała ptaki przelatujące nad jej głową, a ich śpiew niósł w sobie echo nadziei. Ta chwila, tak prosta, a jednocześnie tak głęboka, zainspirowała ją do przemyśleń o znaczeniu relacji międzyludzkich i ich złożoności. Przyglądając się światu dookoła, dostrzegała, że każdy z ludzi, który napotykała, miał swoją własną historię, ból, marzenia i pragnienia. Ludzie, którzy dzielili się sobą, tworzyli coś, co przypominało tkaninę życia, coś, co było jednocześnie piękne i skomplikowane. To zrozumienie zaczęło się zmieniać, gdy poznała Marysię, starą wieśniaczkę, która codziennie przynosiła jedzenie do schroniska dla bezdomnych. Marysia, mimo swoich własnych trudności, nigdy nie wahała się, żeby pomagać innym. Spotkania z nią były dla Anny prawdziwą podróżą w głąb ludzkiego ducha. To Marysia opowiadała jej historię o ludziach, których spotkała i o tym, jak każda pomoc, nawet najmniejsza, potrafiła zmieniać życie na lepsze. Jednej nocy, zasiadając obok ogniska w schronisku, Anna z pełnym uznaniem patrzyła na Marysię, która dzieliła się opowieściami o nadziei wśród bezdomnych. Przy ogniu, otoczona ludźmi, Anna poczuła, że powiązania, które tworzyli, były czymś więcej niż tylko chwilowymi relacjami. Zdała sobie sprawę, że każdy gest miłości, każda mała chwila zrozumienia mogły zmieniać świat. Właśnie w tym momencie pojęła, że to, co ludzie nazywają boskim, przejawia się w ich codziennych działaniach i uczuciach. To oświecenie miało swoje konsekwencje nie tylko dla Anny, ale także dla jej otoczenia. Kiedy zaczęła dzielić się swoimi przemyśleniami z innymi, niektórzy byli sceptyczni. Zmiana nadeszła jednak stopniowo. W społeczności, w której mieszkała, rozmowy na temat miłości i nadziei zaczęły zyskiwać na znaczeniu. Znajomi zaczęli dostrzegać, że dobro można odnaleźć w najprostszych gestach, uśmiechu do nieznajomego, podziale się jedzeniem, czy po prostu poświęceniu chwili na wysłuchanie drugiego człowieka. Anna, Napełniona nową energią, zdecydowała się na zorganizowanie spotkania, które miało na celu zebranie ludzi wokół idei pomocy charytatywnej. W trakcie jednego z takich spotkań Cezary, lokalny przedsiębiorca, postanowił włączyć się w akcję, oferując wsparcie finansowe dla schroniska. Jego decyzja uchwyciła serce wielu mieszkańców, a efekty tej współpracy zaczęły być widoczne niemal natychmiast. Jak obserwowała te zmiany, Anna czuła w sobie radość, która była efektem jej przemiany. Ludzie zaczęli zacieśniać więzi, tworząc społeczność opartą na współpracy i wzajemnym wsparciu. Wiele osób zaczęło zarażać się entuzjazmem Anny, a społeczność zaczęła się organizować w sposób, który jej się wcześniej wydawał niemożliwy. Rozmowy o duchowości przestały być tematem tabu, a więcej osób chętnie dzieliło się swoimi historiami i przemyśleniami na temat wiary i nadziei. Anna niejednokrotnie padała ofiarą krytyki, jednak wiedziała, że za jej misją stoi głębszy cel. Jej emocje, przepełnione pasją oraz empatią, pozwoliły jej stać się liderką w tej małej społeczności. Każde nowe wydarzenie, które organizowali, każdy uśmiech, który pojawiał się na twarzach potrzebujących, napawał ją niezłomną wiarą w to, co ludzi łączy. W miarę jak Anna angażowała się w bardziej złożone projekty, zrozumiała, że jej podróż była nie tylko o odkrywaniu innych, ale także o odkrywaniu samej siebie. W końcu, podczas ogromnego wydarzenia charytatywnego, Anna stanęła na scenie, wpatrując się w tłum twarzy, które wcześniej znała jedynie z nazwisk. W sercu czuła, że to, co osiągnęli, to nie tylko sukces, ale również prawdziwe połączenie. Po chwili wahania zrozumiała, że ma coś ważnego do powiedzenia. Mówiła o miłości, która krążyła między ludźmi, o boskim, który ujawniał się w ludziach, o nadziei, która rozkwitała tam, gdzie najmniej się jej spodziewano. Jej słowa były pełne emocji, a odbicie w oczach uczestników mówiło jej, że dotarła do ich serc. Ta chwila, ten moment połączenia, był głębszy niż jakiekolwiek zrozumienie teologiczne czy dogmatyczne. Odsłaniając prawdę o zbawieniu, Anna stała się częścią czegoś znacznie większego, co zmieniało nie tylko jej życie, ale życie całego społeczeństwa. Na koniec wydarzenia, gdy wszyscy tańczyli pod gwiazdami, Anna czuła przypływ radości, który nigdy wcześniej nie miał miejsca w jej życiu. Z pełnym zrozumieniem zauważyła, że odnalazła swoje miejsce w świecie, w sieci relacji, miłości i nadziei, która, choć cicha i często niezauważana, była potężna. Od tej chwili wiedziała, że każdy człowiek, z którym miała do czynienia, był częścią jej opowieści, częścią czegoś, co przeszło przez wiele trudności, ale ostatecznie zakwitło w piękny sposób. Ich wspólna podróż nadal trwała.
A Anna była gotowa, by kroczyć dalej, podążając za tym, co w sercach ludzkich wydaje się być najważniejsze, o wiara w to, że boskie jest w nas i wokół nas, oczekując, by zostać odkrytym.